Tesla Model 3, właśnie wyciszyliśmy wszystkie nadkola w aucie. Tak prezentuje się lewe tylne nadkole. Tutaj przechodzimy do przedniego lewego nadkola. Jest to mata trzywarstwowa typu sandwich. Na dole, na samym spodzie mamy masę butylową. Kolejną warstwą jest warstwa aluminium, którą tutaj kawałek widać. I na koniec jest pianka zamkniętokomórkowa, żeby nie chłonęła wilgoci ani żadnej cieczy. Tak to wygląda. Pokażę jeszcze drugą stronę od razu. Tak wygląda druga strona wyklejona taką samą pianką, masą, matą trzywarstwową. Tu jest pianka, która zamyka tą przestrzeń od drzwi. No i tutaj mamy tył auta też już wyklejony. Teraz jesteśmy akurat w trakcie wyklejania plastikowych nadkoli. Tutaj część materiałowa jest pomalowana masą bitumiczną w płynie, a tutaj jest wyklejona tą samą matą typu sandwich.